Tomasz Dasuj, witam Państwa, zapraszam na magazyn kolejowy Kolejwizja. Bipa. Takie kiedyś kolejowe nazewnictwo nosiły osobowe wagony piętrowe, potocznie zwane po prostu piętrusami. Niestety ostatnio koleje w Polsce wycofały z ruchu stare, ale niezawodne właśnie piętrowe wagony, piętrusy, które pochodziły z byłej NRD, czyli jak kiedyś się mawiało, od naszego socjalistycznego brata. Ale produkcja wagonów piętrowych nadal trwa i idzie z duchem czasu. Powstają coraz wygodniejsze wersje tych pojemnych typów wagonów. A więc kiedyś Bipa, teraz Twindexx i Sandex. Piętrusy w ruchu osobowym to temat dzisiejszego odcinka Kolejwizji. Serdecznie Państwa zapraszam. Na polskich i niemieckich torach piętrowe wagony osobowe od dawna są normalnością. Kolebką znanych powszechnie konstrukcji jest fabryka, która powstała w 1849 roku. Przed II wojną światową nosiła nazwę WUMAG. Potem Lowa Waggonbau Görlitz, później VEB Waggonbau Görlitz, a obecnie Bombardier, zakład w Görlitz. 25 maja 2019 roku fabryka w Görlitz z kilkoma tysiącami mieszkańców miasta i pracowników obchodziła 170-lecie swojego istnienia. Wybitni prelegenci podkreślili, fabryka w Görlitz ma świetlaną przyszłość.
Die Neuausrichtung des Werkes zum Kompetenzzentrum für die Produktion von Wagenkästen, und zwar unterschiedlicher Güte, Wagentypen für Doppelstock bis hin zu Straßenbahn.
Przeorientowanie zakładów w centrum kompetencyjne do produkcji nadwozi różnych typów, od wagonów piętrowych po tramwaje.
Diese Kompetenz ist für das weltweite Bombardier Transportation hier in Görlitz und wird weiter hier auch in Görlitz bleiben.
Ta wiedza dla globalnego biznesu Bombardier Transportation jest ulokowana w Görlitz i będzie tu kontynuowana.
Wir haben den 9000. Doppelstockwagen insgesamt seit 1945 gefertigt, den 500.
Od 1945 roku wyprodukowaliśmy 9000 nowy wagon piętrowy.
Wagen für die israelische Staatsbahn gebaut und den 300. ICE 4 Wagenkasten produziert.
Zbudowaliśmy 500 wagonów dla izraelskich kolei państwowych i wyprodukowaliśmy 300 nadwozi do pociągu ICE 4.
Zahlen,
Są to liczby, które dowodzą, że Bombardier może polegać na konstruktorach wagonów w Görlitz.
die beweisen, dass sich das Unternehmen Bombardier auf die Görlitzer Waggonbauer verlassen kann.
W tym duchu będziemy również kształtować i opanowywać trwający proces zmian.
Und in diesem Sinne werden wir auch den laufenden Veränderungsprozess ausgestalten und meistern.
Das ist ihr Leben, das ist ihre Identifikation.
To jest wasze życie, wasza identyfikacja.
Manchmal sind es schon über Generationen hinweg Geschichten, weil eben auch Eltern, Großeltern hier im Werk schon waren.
Czasami były to historie od pokoleń, ponieważ nawet rodzice i dziadkowie pracowali tutaj w fabryce.
Und diese hohe Identifikation und diese hohe Fachlichkeit, das, was man hier tut, das ist etwas, wo ich allen Verantwortlichen nur sagen kann: Sie können auf Ihre Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter setzen und bauen.
I ten wysoki poziom identyfikacji i wysoki poziom wiedzy specjalistycznej, jaki istnieje tutaj, jest czymś, co mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, na czym można polegać i tworzyć ze swoimi pracownikami.
Dieser Standort hat eine Zukunft verdient, weil die Kolleginnen und Kollegen sind die Besten, die sie haben.
To miejsce zasługuje na dobrą przyszłość, ponieważ oni są najlepsi, jakich można mieć.
Tradition, Innovation und auch internationales Renommee.
Tradycja, innowacja, a także międzynarodowa reputacja.
Wir haben hier mit diesem Werk einen größten industriellen Arbeitgeber in dieser Stadt.
Mamy tutaj jednego z największych pracodawców przemysłowych w tym mieście.
Ich hoffe, das bleibt so.
Mamy nadzieję, że tak pozostanie. To jest ważne, abyśmy mieli tak dużego pracodawcę w regionie.
Und es ist auch wichtig, dass wir in dieser Region so einen großen Arbeitgeber haben, denn Sie alle miteinander, müssen das ungefähr so rechnen, verpflegen und halten auch noch mindestens zwei, wenn nicht gar drei im Umfeld, im Mittelstand, in Dienstleistungen, im Verkauf in der Stadt.
Ponieważ wszyscy musicie to zrozumieć, zaspokajajcie i zatrzymajcie w środowisku co najmniej dwie, jeśli nie trzy osoby. W klasie średniej, w usługach, w sprzedaży. Zapewnijcie im również dobrą pracę.
Sie sorgen dafür, dass diese Menschen auch Arbeit haben.
Und so werden wir das auch für dieses Werk machen. Mein Großvater hat hier gearbeitet, mein Onkel, meine Tante, viele Leute.
Mój dziadek tu pracował, wujek, ciocia, wielu ludzi. Zakład ten jest mi osobiście bardzo bliski sercu.
Mir liegt das auch ganz persönlich am Herzen.
Vielen, vielen Dank, Wolfgang.
Specjalną premię otrzymał wieloletni pracownik zakładu, historyk zakładowy oraz fotograf Wolfgang Teurych.
W 1936 roku prywatna kolej Lübeck-Bihaner Eisenbahn wprowadziła na trasie Hamburg-Lubecja cztery nowoczesne wagony piętrusy, a ich producentem była fabryka WUMAG w Görlitz oraz Linke Hoffmann Lauchhammer w Breslau, czyli we Wrocławiu. Po raz pierwszy wagony piętrusy były produkowane dla pociągów pospiesznych ciągniętych przez nowoczesne parowozy pokryte otulinami o opływowym kształcie. Co ciekawe, pociągi te jeździły w taki sam sposób, który w Polsce dopiero na nowo odkryły koleje mazowieckie w systemie push-pull. Po niemiecku ten system nazywa się Wendezug.
Czyli pociąg zmieniający kierunek jazdy samodzielnie. Parowóz albo ciągnął skład, albo maszynista kierował składem z wagonu sterowniczego, używając do pchania składu połączonego z kabiną tego wagonu parowozu.
A jak to się konkretnie dzieje? Rozróżnia się bezpośrednie sterowanie pociągiem, przy którym wszystkie funkcje, napęd i hamulec są uruchamiane z wagonu sterowniczego, oraz pośrednie sterowanie pociągiem, co ma miejsce w przypadku parowozu. Wtedy maszynista zajmuje miejsce na czele składu wahadłowego, w tak zwanym wagonie rozkazowym. Maszynista przekazuje swoje polecenia do parowozu pchającego z tyłu pociąg. W tym celu wykorzystuje się urządzenie podobne do telegrafu maszynowego na statkach. W lokomotywie służbę pełni pomocnik mający uprawnienia do obsługi przepustnicy, który natychmiast musi potwierdzić polecenia maszynisty i je wykonać. Natomiast hamulec również w pośrednim systemie sterowania pociągu uruchamiany jest z kabiny wagonu sterowniczego, czyli rozkazowego. Sposób ten wydawał się być logicznym, bowiem pomocnik i tak musiał pozostać w parowozie i podtrzymywać ogień w kotle, a także zwracać uwagę na ewentualne zakłócenia pracy parowozu. Hamowanie maszynisty z kabiny sterowniczej następuje za pomocą sterowanego sprężonym powietrzem urządzenia blokady przepustnicy. Dopływ pary do silnika parowozu zostaje odcięty od początku hamowania, także żadna siła napędowa nie działa na koła i nie opóźnia hamowania.
Po II wojnie światowej producenci nowoczesnych na tamte czasy wagonów piętrowych znaleźli się w dwóch walczących ze sobą obozach politycznych. Fabryka WUMAG z Görlitz została upaństwowiona przez władze NRD jako VEB Waggonbau Görlitz. Prywatni właściciele tej firmy uciekli do Hamburga i założyli tam firmę o starej nazwie. Niemieccy właściciele firmy Linke Hoffmann we Wrocławiu również wyjechali do Niemiec Zachodnich i założyli nową siedzibę firmy Salzgitter. Nowo powstała zachodnio-niemiecka kolej Bundesbahn przyjęła przedwojenne wagony piętrowe do dalszej służby w regionie Hamburga. W 1950 roku kolej Deutsche Bundesbahn dumnie zaprezentowała film pod tytułem Nowy pociąg. Pokazuje on pierwsze prototypowe powojenne wagony piętrowe skonstruowane w zachodnich Niemczech dla służby w regionie Nadrenia Północna-Westfalia.
Skład pociągu składał się z trzech wagonów oferujących 350 wygodnych miejsc siedzących oraz restaurację. To niezły postęp techniki. Chwalebny ton tego filmu reklamowego mocno kontrastuje jednak z późniejszą rzeczywistością zachodnio-niemieckiej kolei Deutsche Bundesbahn. Kolej ta zamówiła jedynie przedstawiony w filmie prototypowy skład z trzema wagonami o długości 26,4 metra oraz drugi prototypowy skład z trzema wagonami o długości 22,4 metra. Producentem prototypów był zakład Wegmann w Kassel, czołowy dostawca wagonów oraz składów napędowych dla zachodnio-niemieckiej kolei. Podobnie jak w składach przedwojennych, pociągi te kursowały w systemie wahadłowym, czyli maszynista mógł sterować pociągiem również z przedniego wagonu. Wówczas podczas eksploatacji nie stwierdzono żadnych problemów natury technicznej. Dlaczego więc decydenci kolei zachodnich Niemiec nie zamówili więcej podobnych wagonów? Może chodziło o rozgrywkę w konfrontacji ze wschodnimi Niemcami, według zasady: my też to umiemy zbudować, ale czegoś takiego nie potrzebujemy. Dodajmy, że w obu prototypowych składach przedział gastronomiczny został szybko przebudowany na zwykły przedział pasażerski. Widocznie zachodnio-niemieccy decydenci w Deutsche Bundesbahn sami nie wierzyli do końca w ekonomiczność i luksusowość swojej nowej konstrukcji, która oferowała jedynie miejsca drugiej i trzeciej, a nie pierwszej klasy. Inaczej niż w zachodnich Niemczech, enerdowska przeróbka przedwojennych piętrusów przyczyniła się do stałej obecności osobowych wagonów piętrowych na torach nie tylko wschodnich Niemiec, lecz wielu innych krajów. W okresie od 1952 do 1957 roku enerdowski zakład w Görlitz wyprodukował dla Deutsche Reichsbahn 12 jednostek w wersji dwuczłonowej oraz 152 jednostki rozszerzone o dwa wagony środkowe w wersji czteroczłonowej. Krótka wersja tych składów miała długość 40 metrów, 228 miejsc siedzących oraz 210 stojących. W każdym rzędzie znajdowały się 2 plus 3 siedzenia. Czteroczłonowa wersja składów miała długość 73,4 metra i 906 miejsc. Każde dwa wagony były połączone ze sobą trzyosiowymi wózkami Jakobsa. Prędkość składów dwuczłonowych wynosiła 115, a składów czteroczłonowych 100 km na godzinę.
A tak wygląda wersja tych samych wagonów dla PKP, zwana w skrócie BIPA. Dolną część górnych okien można było otwierać korbą, a górną część dolnych okien uchwytem, uchylając je do środka. W NRD na początku większość wagonów posiadała jedynie ogrzewanie parowe. Wagony te stały się szlagierem eksportowym NRD, bowiem można było przewieźć dużą liczbę podróżnych bez potrzeby budowy długich peronów. Pierwsze BIPy PKP zamówiła z myślą o Górnośląskim Okręgu Przemysłowym, który potrzebował pojemne wagony do obsługi pociągów roboczych. Na wschodzie kraju piętrusy pojawiły się dopiero w 1967 roku. Łącznie PKP dostała partiami w latach od 1957 do 1977 roku 473 zestawy. To daje 1892 pojedyncze wagony oraz dodatkowo 50 sztuk jako rezerwa. Pociągi złożone z BIP były obsługiwane parowozami, spalinówkami i elektrowozami. Miały ogrzewanie odpowiadające tym trzem rodzajom trakcji. Maksymalna długość składów sięgała do 12 wagonów.
No jak sięgam pamięcią wstecz, to dokładnej daty sobie nie mogę przypomnieć, ale było to na przełomie lat 60. i 70. No bo wtedy po pierwsze ja się pojawiłem w Poznaniu, tutaj już uczyłem się. No i tutaj już wagony piętrowe kursowały, wtedy najczęściej jeszcze właśnie z parowozami.
A proszę powiedzieć, pomysł tych wagonów, projekt pochodzi z NRD, gdzie były one wykorzystywane do przewozu dużej ilości ludzi. Chodziło o dowóz ludzi do pracy, młodzieży do szkoły. Czy w Polsce było podobnie?
Tak, no właściwie te same przesłanki spowodowały, że PKP złożyło zamówienie w zakładach w Görlitz na dostawę tych wagonów piętrowych. I pierwsze zestawy przyszły do aglomeracji tej najliczniejszej, czyli do Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego. Otrzymała je dyrekcja katowicka. No i tam kursowały w pierwszej kolejności. Ale już bodajże 2 lata później drugą dyrekcją, która otrzymała te wagony, była dyrekcja poznańska. I tutaj z 473 zestawów, które w ogóle Polska zakupiła w Niemczech, 81 było w dyrekcji poznańskiej. I można powiedzieć, że w latach 60., 70. to był taki podstawowy środek transportu na liniach lokalnych. Ja je pamiętam jeszcze, gdy na linii szczecińskiej jeździły dwa zestawy połączone ze sobą.
To ciekawe, a proszę powiedzieć, bo w Polsce zadomowiły się tak naprawdę dwa typy tych wagonów piętrowych. Pierwsze to były takie ciemne w kolejowych barwach z wózkami typu Jakobsa, łączącymi po dwa pudła wagonów. Potem pojawiły się wagony dwukolorowe żółto-niebieskie z normalnymi wózkami. No i czy te kolory się, bo jednym się podobały, jednym się nie podobały, czy były jakieś dyskusje na ten temat w środowisku kolejowym?
Chociaż dzięki wspomnianemu zakupowi potrzeby PKP były na długo zaspokojone, fachowa literatura w Polsce uważnie śledziła dalszy rozwój tych konstrukcji w NRD. Pokazuje to polski rysunek przedstawiający drugą wersję piętrusów z 1957 roku, przeznaczoną dla NRD-owskich pociągów dalekobieżnych. Chodziło o wyprodukowaną w 33 egzemplarzach pięcioskładową wersję rozszerzoną o wagony bufetowe oraz wagony bagażowe. Wagony te zostały zbudowane jako konstrukcja lekka z kształtowników cienkiej blachy. W latach 1970-71 NRD-owski zakład w Görlitz skonstruował dwie serie piętrusów w systemie push-pull na wózkach Jakobsa. Po raz pierwszy górne okna znalazły się w całości w nachylonej części dachu. Od 1974 roku piętrusy powstawały jako pojedyncze wagony z niskopodłogowym wejściem na klasycznych wózkach dwuosiowych, które od 1986 roku wyposażono w hamulce tarczowe. Od 1989 roku takie właśnie wagony zostały wyeksportowane w ilości 160 sztuk do Polski, gdzie oznakowano je jako Bdhpum.
Były, były, ale była jeszcze trzecie malowanie, o którym też zaraz powiem. Oczywiście starsze pokolenie jest przyzwyczajone do tego koloru oliwkowego. Ten zielony, taka oliwka na kolei to przecież było powszechnie w czasach socjalistycznych i właściwie innych barw nie było. To było dość takie smutne, troszkę nawet przygnębiające. Gdy później w latach 90. zaczęto malować niektóre z tych zestawów piętrowych na taki kolor pomarańczowo-żółty, myśmy nazywali to jajecznicą, no to było jakieś ożywienie, choć chyba akurat to malowanie specjalnego entuzjazmu nie wzbudziło. Natomiast gdy pojawiły się już to malowanie takie bardziej współczesne, czyli kolorowe, zielono, żółto-niebieskie, to ono mnie osobiście bardzo zainteresowało, bo przyniosło wreszcie jakąś odmianę kolorystyczną taboru kolejowego i myślę, że większości ludziom ono się podobało.
No i to, że dostały te wagony przyimek, taki przydomek piętrus, to znaczy, że one chyba się podobały i podróżni lubili te wagony.
No, jak one się pojawiły w latach 60., były swojego rodzaju atrakcją. Przecież przedtem w Polsce nie jeździły. No oczywiście tam były wyjątki, ale jakby w takim transporcie masowym nie używano wagonów piętrowych, więc był to jakiś taki swego rodzaju rarytas. No, oczywiście te wagony, zwłaszcza z tych pierwszych dostaw, miały niedostatki, bo były tylko dwie toalety, więc trzeba było biegać. Ale te przestronne hole, możliwość przewiezienia bagażów, rowerów powodowała, że cieszyły się one dużym zainteresowaniem i nie ukrywam, że większość ludzi, ja również, zawsze po zatrzymaniu się składu próbowało się dostać szybko na pięterko, żeby mieć lepszy widok.
Wir sind zum Beispiel der größte Reisezugwagenexporteur der Welt.
A teraz ciekawostka. Wschodnio-niemiecka kronika filmowa przedstawia budowę pierwszej partii piętrusów dla PKP.
Hier im VEB Waggonbau Görlitz werden gerade Doppelstockeinheiten für den Export in die Volksrepublik Polen montiert.
Obecnie w zakładzie produkcji wagonów w Görlitz montuje się jednostki dwupiętrowe na eksport do Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej.
Schritt für Schritt geht es auf den Stufen unseres Fünfjahrsplans aufwärts. Die Werktätigen der Lowa in Görlitz haben im Auftrag der Reichsbahn die Produktion neuer zweistöckiger Waggons aufgenommen.
Krok za krokiem pniemy się w górę po stopniach naszego planu pięcioletniego. Robotnicy z zakładu Lowa w Görlitz na polecenie kolei Reichsbahn rozpoczęli produkcję wagonów dwupiętrowych.
Die Ingenieure Müßig, Kraul und Friese haben den Zweistockwagen entwickelt.
Wagon dwupiętrowy skonstruowali inżynierowie Mizik, Kraul i Frese.
Er ist eine Ganzschweißkonstruktion, die sich durch große Materialersparnis auszeichnet.
Jest to konstrukcja w pełni spawana, cechująca się dużą oszczędnością w materiałach. W tym roku 80 podobnych wagonów przejdzie przez ręce tej brygady.
80 solcher Wagen werden in diesem Jahr durch die Hände der Brigaden gehen.
To jest 20 pociągów tworzących przykładowe warunki w ruchu dowozu robotników w największych aglomeracjach przemysłowych naszego kraju.
Das sind 20 Züge, die im Berufsverkehr unserer wichtigsten Industriegebiete vorbildliche Verkehrsverhältnisse schaffen werden.
Tak to było za czasów NRD. Obecna produkcja oczywiście jest o wiele bardziej nowoczesna.
Wir als Bombardier mit unseren Doppelstockwagen, die Sie hier alle im Potpourri im schönen Blumenstrauß hier sehen, sind wir Marktführer.
Bombardier w dziedzinie wagonów piętrowych, które widzicie Państwo tutaj jak piękny bukiet kwiatów, jest światowym liderem na rynku.
Wir positionieren uns, wie Sie sehen, weltweit, international ist dieser Zug erfolgreich und das möchten wir natürlich weiter ausbauen.
Odnosimy międzynarodowe sukcesy na całym świecie i oczywiście chcemy to rozszerzać.
Wir haben hier eben einen Rundgang gemacht und haben so schöne Schautafeln gesehen über Etappen der Geschichte dieses Werkes.
Zrobiliśmy obchód i przeszliśmy przez ciekawe panele na temat historii tego zakładu. Widzieliśmy tam czarno-białe zdjęcie pewnej osoby bez okularów.
Da haben wir ein Schwarz-Weiß-Foto gesehen. Eine Person ohne Brille, könnten Sie vor ein paar Jahren gewesen sein.
To mógł być pan kilka lat temu?
Das kann schon sein. Ich bin ja jetzt 46 Jahre hier im Unternehmen, habe mein gesamtes Berufsleben hier im Unternehmen verbracht und da kenne ich mich schon eigentlich bis
Możliwe. Jestem 40 lat w tej firmie, spędziłem tu całe życie zawodowe i znam każdy zakamarek w tym zakładzie.
Zdjęcie miało podpis do
in die letzte Ecke des Werkes aus. Ja.
Da stand bis 94 Werksleiter.
1994 roku kierownik zakładu.
Das war mein Vater. Wir sind ja jetzt quasi in dritter Generation.
To mój ojciec. Jesteśmy tutaj praktycznie w trzecim pokoleniu.
Mein Vater hat 48 Jahre hier im Werk verbracht, war Werkleiter, Betriebsdirektor und dann erster Geschäftsführer von 1966 bis 1993.
Mój ojciec spędził tu 48 lat. Był kierownikiem zakładu, dyrektorem zakładu, a następnie pierwszym dyrektorem generalnym od 1966 roku do 1993.
Und ich bin jetzt Hier 46 Jahre im Werk tätig und inzwischen ist mein Sohn auch schon hier und ist in verantwortungsvoller Funktion im Werk im Einsatz
Sam pracuję tutaj od 46 lat i mój syn również zajmuje już w zakładzie odpowiedzialne stanowisko.
To naprawdę godne podziwu.
und arbeitet hier.
Das ist bewunderungswürdig, weil heutzutage sagt man ja, man weiß nicht, wie lange Firmen bestehen.
W dzisiejszych czasach nie wiadomo, jak długo przetrwa firma. Nie ma już wielu biografii, których bohater pracuje we firmie tak długo.
Es gibt kaum noch diese Lebensbiografie, wo ein Mensch in einem Betrieb so lange tätig ist.
Oznacza to, że macie Państwo bardzo rodzinny, szczególnie bliski związek między wszystkimi, kadrą i pracownikami.
Das heißt, Sie haben noch also hier auch ein sehr familiäres Verhältnis, ein sehr besonders enges aller Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter zum Werk.
Też tak myślę. To pokazuje, że w 170-letniej historii jesteśmy mocno zakorzenieni w mieście i regionie.
Ja, denke ich doch. Wir waren immer der größte industrielle Arbeitgeber.
Zawsze byliśmy największym pracodawcą przemysłowym.
Das ist das Fachwissen, das hohe Know-how und die Liebe zum Schienenfahrzeugbauberuf, das ist eben von Generation zu Generation immer wieder weitergegeben worden.
To wysoki poziom wiedzy i zamiłowanie do zawodu budowniczego wagonów szynowych, które zawsze przekazywane były z pokolenia na pokolenie.
Ich freue mich darüber, dass es weitergeht.
Cieszę się, że jest tu kontynuacja produkcji.
Bombardier hat viele Sorgen und viele Probleme, aber wir haben hier in Görlitz Mitarbeiter, die anpacken wollen, die etwas leisten wollen.
Bombardier ma wiele zmartwień i wiele problemów. Ale tutaj w Görlitz mamy pracowników, którzy chcą zmierzać się z czymś nowym, a jako saksoński rząd popieramy naszych kolegów i chcemy, abyśmy kontynuowali produkcję.
Und als sächsische Staatsregierung stehen wir zu den Kolleginnen und Kollegen und wollen, dass hier eine weiter gute Zukunft ist und dass hier Waggons gebaut werden.
Wir werden hier wahnsinnig gut unterstützt in Sachsen, sowohl von Michael Kretschmer als auch von Martin Dulig.
Jesteśmy bardzo dobrze wspierani w Saksonii, zarówno przez premiera, jak i ministra gospodarki.
Wir sind da sehr eng verzahnt und man kann dann auch mal zum Telefon greifen, wenn es ein Problem gibt oder wenn es eine Erklärungsnot herrscht seitens der genannten Herren, dann wird das auf kurzem Wege gelöst über uns.
Czasami można zwrócić się do nich telefonicznie, jeśli jest jakiś problem lub jeśli jest brak wyjaśnień ze strony wspomnianych panów. Zostanie to rozwiązane w krótkim czasie.
Also wir haben da einen sehr guten Kontakt.
Mamy bardzo dobry kontakt, ale także nasza firma utrzymuje bardzo dobry kontakt z rządem, z Ministerstwem Gospodarki.
Auch unser Unternehmen pflegt einen sehr guten Kontakt zur Landesregierung, aber auch zum Wirtschaftsministerium. Ich glaube, das ist auch nur ein Nachteil und auch nie selbstverständlich in Deutschland, denke ich.
Myślę, że nie jest to takie oczywiste w Niemczech.
Im Eisenbahnverkehr wissen wir, wie wichtig Europa ist.
Z analizy kolejowego transportu wiemy, jak ważna jest Europa.
20 bis 30 km/h ist die durchschnittliche Geschwindigkeit für einen Güterzug, wenn er durch Europa fährt, weil es an den Grenzen immer noch Brüche gibt.
20 do 30 km na godzinę to średnia prędkość pociągu towarowego podczas podróży przez Europę, ponieważ nadal występują przerwy na granicach.
Das muss sich ändern. Das ist so ein Thema beispielsweise für die Europäische Union in den kommenden Jahren.
To jeden z tematów dla Unii Europejskiej w nadchodzących latach.
Słyszałem pozytywne komentarze na temat Państwa zaangażowania jako rządu Saksonii przy elektryfikacji kolejowych linii prowadzących do Görlitz, a Polska chce wejść na stację w Görlitz z polskim prądem kolejowym.
Wir hören auch sehr Positives über Ihr Engagement als sächsische Landesregierung, was die Elektrifizierung der Zugfahrt nach Görlitz betrifft. Und die Polen wünschen ja, dass wir mit polnischem Bahnstoff hier einfahren können.
Co Pana rząd może uczynić w tym temacie?
Was können Sie denn da positiv begleiten?
Wir haben demnächst einen Bahngipfel.
Wkrótce będziemy mieli szczyt kolejowy z udziałem dyrektora Deutsche Bahn pana Pofali i to będzie jeden z tematów do rozmów.
Der Bahnvorstand Pofalla wird kommen und das ist eines der Themen, was wir da besprechen, dass es möglichst schnell vorangeht.
Also Sie werden Gastgeber?
Pan będzie gospodarzem?
Jawohl.
Tak.
Świetnie, mam nadzieję, że wkrótce znowu się
Wunderbar, dann hoffe ich, wir sehen uns bald wieder.
Tschüss.
zobaczymy.
Danke sehr.
Wir haben vereinbart, letztes Jahr im März mit den Arbeitnehmervertretern, mit der IG Metall, dass wir die Standorte in Deutschland, 7 Standorte in Deutschland, wir haben die meisten Beschäftigten in der Bahnindustrie als Bombardier in Deutschland, dass wir hier für die Standardisierung, für die Spezialisierung dieses Görlitzer Werks vorsehen, dass wir hier das Kompetenzzentrum für Wagenkästen, Aluminium, Stahl ansiedeln.
W ubiegłym roku w marcu uzgodniliśmy z przedstawicielami pracowników, ze związkowcami, że będziemy mieć 7 lokalizacji w Niemczech. Jako Bombardier mamy najwięcej pracowników branży kolejowej w Niemczech, którym zapewniamy dla standaryzacji, dla specjalizacji fabrykę w Görlitz. Jesteśmy tu centrum kompetencyjnym w budowie nadwozi wagonowych z aluminium, ze stali. Oznacza to, że zamierzamy także wyprodukować karoserię dla nadwozi wagonowych.
Das heißt, was wir hier tun werden, ist Wagenkästen bauen.
Chcemy inwestować w technologię procesową, w szybszy czas przepustowości, w infrastrukturę.
Und diese Wagenkästen, da wollen wir investieren in Prozesstechnologie, um die Durchlaufzeit, wir wollen in die Infrastruktur investieren.
Potem te nadwozia jadą 60 km do Budziszyna, gdzie odbywa się produkcja seryjna.
Und dann werden diese Wagenkästen gehen klar hier 60 Kilometer entfernt nach Bautzen, wo die Serienfertigung stattfindet.
Chciałbym wspomnieć o czymś, co chcemy rozszerzyć w Görlitz, czyli o uruchomieniu pojazdów.
Was ich auch noch erwähnt haben will, was wir hier auch ausbauen wollen in Görlitz, ist die Inbetriebssetzung.
Mamy tu tory testowe.
Wir haben hier Testgleise.
To dobry model, który chcemy zaoferować firmom zewnętrznym.
Das ist ein schönes Modell, wo wir auch für Drittfirmen anbieten wollen und ausbauen wollen.
Nasz pierścień testowy jest bardzo dobry i może przebić się na rynku.
Unser Testring hier ist sehr, sehr gut und kann sich am Markt durchsetzen.
Was ist mein Anspruch, was ist meine Idee, warum stehe ich überhaupt morgens auf und gehe in dieses Werk?
Dlaczego wstaję rano i idę do pracy? To proste.
Ist ganz einfach so, mein Enkelsohn ist 7 Jahre alt, ich gehe 2029 in Rente und an diesem Tag unterschreibt mein Enkelsohn hier einen Lehrvertrag.
Mój wnuk ma 7 lat. Przechodzę na emeryturę w 2029 roku. I w tym dniu mój wnuk podpisze tutaj umowę jako uczeń. Dziękuję Państwu za uwagę. Myślę, że miło spędziliście czas z Kolejwizją. Zatem czekamy na Was w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.